No, też um, polecam, um, polecam wam te, cześć znowu widzowie, polecam wam kanał Trucizna Games. Um, jak już mówiłem wcześniej, nikt mnie nie ogląda. Możesz zostawić, jeśli oglądasz to, to zostaw coś po sobie, tak? To tutaj takich wielkich trików nie ma, bo ja tu nic nie mam, nie umiem. Ojejku, boję się. Tablica z... Co? Co? Co się dzieje? Jo. Nie wiem, czy słyszycie mnie na cięciach, ale robię cięcia, no jak widać, widzicie. <coughs> No, jestem chory trochę. Dobra, to samo co wcześniej, ale chyba teraz nie powinno być pingu. Gram innym oczywiście niż wcześniej. Mhm. Nie powinno być w ogóle pingu. Kurczę, dobra, puszczę wam, puszczę wam muzyczkę z... Drogi widzu, powiedz mi, piszcie w komentarzach, który mam wypaść. To? To? Czy to? Napiszcie w komentarzach jeden, dwa, trzy. Oczywiście, że mnie nikt nie będzie oglądał, ale ja muszę zmienić skina. Aha, powiem wam, jak zdobyć bardzo dobrze koronki. Na razie zdobyłem osiem. No nie na odcinkach, tylko poza kulisami, tak. <coughs> <clears throat> Drogi widzu. No i ja ile mam pingów? Dobrze, że ja nie gram. Nie wiem, czy ktoś wygra, czy nie. No i pewnie mnie wywali z gry. No to teraz czekam. Okej. Chyba przez to nagrywanie. Nagram jeszcze ostatni odcinek. Nagram wam ostatni odcinek i kończę już. Dobra. Ym, może ostatni, ostatnią grę. Aha, miałem wam powiedzieć, jaką taktykę mam na zdobywanie koronek. No, trzeba zmieniać y, skiny i umieć grać, bo ja nawet nie umiem grać i nawet szesnastki nie umiem przechodzić. <coughs> Jak mówiłem, są trzy fazy. Moja ulubiona mapka, kurczę, no akurat tyle pingów. Już wam pokażę, jaki trik mam tu. Ym, robię, że tak robię i młot mnie wali. Podchodzę tu, robię tak i młot mnie wali. Wiem, że tracę tutaj bardzo dużo czasu. Wchodzę tu i robię taki trik, że wchodzę tu. Wiem, że się to nie opłaca, ale wchodzę tu i, i już mnie bije to.
Ja nie wiem, czy widzieliście, ale mi się uda to zrobić. Kurde. Akurat przy trikach mi nie wychodzi to. No co to było? Przecież ja nawet nie użyłem spacji podwójnej. Drogi widzu, daj suba, jeśli popierasz moje zdanie. Bo ja przecież nawet kręciłem się, co jest wgrane tu. Ja pierdzielę. No sorry, so. Ja. Pa, drogi widzu. Żegnam. Pa.